Odpowietrzanie podłogówki. Tutaj wchodzi pompa. To akurat ten rozdział jest podłączony. I wygania powietrze. No tutaj było zero. Tankujemy, bo wody nie ma na budowie. Wodą zdemineralizowaną. Robimy czyściutko. No i widać, jak powietrze jest wyganiane z list, listek. I po kolei powinny być wszystkie zakręcone rotametry i po jednym. Jeden odkręcamy, bąbluje, bąbluje, bąbluje. Zakręcamy go, odkręcamy następny. Bąbluje, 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 aż przestanie bąblować i następna pętla. Tak się powinno odpowietrzać podłogówkę.
Tu mamy podłogóweczkę, na dole zapięta pompa akurat. I tak, tu w tym momencie wszystkie rotametry są odkręcone, zakręcamy. Jeden zostawiamy otwarty.